Jest 6:43, budzik zadzwonił już godzinę temu. Dziecko krzyczy, pies chce wyjść, a ty nawet nie wiesz, kim masz dzisiaj być. Mamą, specjalistką, córką, która musi zadzwonić do mamy, kobietą, która odpoczywa. To się nie nazywa brak organizacji. To się nazywa przeciążenie psychiczne, zmęczenie. I nikt ci tego nie mówi, ale ono ma bardzo duże konsekwencje. Nie cieszysz się z małych rzeczy, przewijasz Instagram, ale nic cię nie rusza. Wszystko cię drażni i najchętniej to byś zniknęła. To nie jest twoja wina. To właśnie teraz może być twój moment przełomu. Stworzyłam razem z innymi specjalistami Paczkę Psychomocy po to, żebyś wreszcie odetchnęła. Tam znajdziesz gotowe narzędzia, które pomogą ci odbudować siebie. Krok po kroku, bez presji. Paczka Psychomocy to taka mapa. Nie musisz wiedzieć, gdzie jesteś, wystarczy, że chcesz iść dalej. Jedyny szkopuł to sprzedaż trwa do 19 maja, a potem znika.